Kochani, witajcie na kanale Cool Kids.
Kochani, witajcie na kanale Cool Girl. A w dzisiejszym naszym pierwszym odcinku chciałyśmy przedstawić się na YouTubie i żebyście po prostu wiedzieli, o co chodzi.
Wait for them to ask you who you Please don't make any sudden
Tak, o co chodzi w naszym całym kanale.
Tak, dobra, nadia, już nie gadajmy, bo
moves. You don't know the
Zaczynajmy!
tak.
half of the abuse.
Tak. Jestem Nadia i mam 11 lat, dokładnie skończyłam.
All my friends are heathens, take it slow.
Ja też jestem Nadia i mam 11 lat i mam prawie teraz 12.
Wait for them to ask you who you know.
I właśnie też właśnie niedawno
Please don't make any sudden moves.
Będzie ona miała za niedługo 12 lat, bo ja dopiero skończyłam
You don't know the half of the
dokładnie.
11.
abuse.
I nie jesteśmy bliźniaczkami ani nic.
Welcome to the room of people who have rooms of people that they loved one day docked away.
<laughs> Przyjaźnimy <laughs> się po prostu od prawie 6 lat.
Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades.
Tak właśnie. I jak widzicie, może ktoś poznaje, to nie jest raczej Polska, bo w Polsce można powiedzieć, że nie ma takich ładnych bloków, odsuń się.
You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think I'd get here sitting next to you. But after all I've said, please don't
<laughs>
Nic nie będzie widać, ale może kiedyś zobaczycie na
forget. All my friends are heathens, take it slow.
Tak, i mieszkamy w Holandii.
Wait for them to ask you who
Nie, mieszkamy
Den Haag.
you know.
w Den Haag, Haga, okolice Hagi.
Please don't make any sudden
Nie powiemy wam już, bo zablokujecie.
Tak właśnie.
moves.
A chciałam jeszcze powiedzieć?
You don't know the half of the abuse.
Zapomniała, co chciała powiedzieć.
We don't deal with outsiders very well.
Możesz to mówić.
They say newcomers have a certain smell.
I mamy nadzieję, że w kolejnym odcinku
Yeah, trust issues not to mention.
A tak poza tym będą różne filmiki, będą na pewno jakieś challenge, tagi, pytania.
They say they can smell your intentions. You love another freak show sitting next to you. You love some weird people sitting next to you.
będą na pewno challenge, na przykład water challenge, jak będzie strasznie gorąco, bo jak jest zimno, bo na razie jest troszkę lepiej,
You think I did not get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.
Chłodno.
no i możemy się przeziębić, więc jak będzie mega gorąco u nas, to na pewno nagramy water challenge.
A poza tym planowałyśmy już ten kanał od kilku miesięcy i już tak naprawdę przyniosło nam lato i została nam tylko zima.
All my friends are heathens, take it slow.
Tak. No.
Wait for them to ask you who you
I nie ma lata, jest zimno.
No i na pewno w kolejnym odcinku następnym będzie może jakiś challenge, już pierwszy nasz
know. Please don't make any sudden moves.
Tak,
challenge.
You don't
albo tak.
Ale dokładnie jeszcze nie wiemy jaki.
know the half of the abuse.
Piszcie w komentarzach, jaki chcielibyście challenge. Nie wiem, na przykład lemon challenge i tego typu rzeczy.
Tak właśnie.
Więc może na pewno w kolejnym odcinku będzie, pokażemy wam nasze okolice, naszą szkołę może. I chodzimy na razie do takiej szkoły, gdzie uczymy się języka, bo Nadia już jest
Why'd you come? You knew you should have stayed.
Od grudnia, ale w szkole dopiero od stycznia, czyli kilka miesięcy.
I tried to warn you just to stay away.
no, a ja jestem już no jakiś miesiąc w tej szkole.
And now they're outside ready to bite.
I jesteśmy w grupie siódmej, bo w naszej szkole są grupy, jest grup 8, a jesteśmy tymczasowo w grupie 8, siódmej.
It looks like you might be one of us.
Dobrze. Rozgadamy się w następnym filmiku i myślę, że to już powinien być koniec, bo filmik wstępny nie powinien być za długi, więc dziękuję i żegnamy się.
Tak, dokładnie.
Pa!
Pa!